Ech, no dobra, słuchajcie, przejechałem przez Sułków i będę rozpoczynał podjazd na najwyższe wzniesienie, <clears throat> najwyższe wzniesienie Pogórza Wielickiego, czyli na Chorągwicę. To jest jedna z alternatyw. W tej chwili Garmin mi pokazał jeden siedemnaście pięćdziesiąt sześć metrów w górę, ale to nie jest cały podjazd, ponieważ on tu jest taki, można powiedzieć, schodkowy, czyli podjeżdżamy ściankę, potem mamy płaskie lub nawet zjeżdżamy i potem znowu podjeżdżamy ściankę. Jeśli chodzi o Chorągwicę, no to oczywiście ten podjazd można realizować z bardzo różnych stron. Ta nie jest może najłatwiejsza, ale nie jest też najbardziej trudna. Po prawej w tej chwili widać kościół w Biskupicach i podjazd przez Biskupice uważam za najtrudniejszy, ponieważ tam mamy ściankę pod kościół, potem jeszcze troszkę wyżej z takimi stromiznami rzędu nawet piętnastu procent. No a potem zjazd, no i końcowy podjazd pod sam maszt, który w tym momencie powinniście widzieć. Stosunkowo najłatwiej podjeżdża się chyba z Wieliczki, ale tam też są bardziej strome momenty. Wjedziemy sobie na Chorągwicę, trochę ponad czterysta metrów nad poziomem morza. Teraz mam trzysta dziesięć, no więc jeszcze około setki do zrobienia. No i zobaczymy widoki stamtąd.
Słuchajcie, największe trudności się zakończyły właśnie. Co prawda ciągle jest pod górę. Do podjechania jeszcze piętnaście metrów, ale już nie ma tych ścianek. Tu na samym końcu czternaście procent, na dwanaście procent pojawiło się parokrotnie, więc nie jest to łatwy podjazd. Chyba trudniejszy od Czyżyczki, na którą wjeżdżałem dwa tygodnie temu.
Tym bardziej, że tam, gdzie zacząłem rejestrować podjazd, to w zasadzie jest już jedna trzecia podjazdu, bo wcześniej przez dobre dwa kilometry też podjeżdżałem. Może nie tak ostro, ale jednak wzniosłem się o dobre siedemdziesiąt metrów, więc no, można by ten podjazd wyznaczyć jako dużo dłuższy niż faktycznie jest. I tak jest w zasadzie z każdej strony. Uff. Dobra, jeszcze dwieście metrów. No dobra, i właśnie pod tym kościółkiem, który właśnie minąłem, jest kulminacja, najwyższy punkt tego podjazdu. Tu się zatrzymamy, no i zerkniemy na widoki. No i dobra, jestem. Kościółek w Chorągwicy, czyli najwyżej położony punkt na Pogórzu Wielickim. Tutaj jest jeszcze maszt radiowo-telewizyjny, ale to właśnie ten punkt jest tym najwyższym. I bardzo fajnie, bo tutaj właśnie też kończy się podjazd. No i stąd możemy podziwiać takie oto widoki. Całkiem, całkiem ładne. Jeśli chodzi o podjazd, no to trochę się zmachałem, ale moja forma raczej kiepska. Niemniej jednak wyjechałem. To jest duży plus. Na ściankach było ciężko, ale, ale jakoś się udało. Dobra, ja będę jechał teraz w kierunku tego masztu i potem chyba będę zjeżdżał przez Mietniów do Wieliczki. Co prawda chwilę się zastanawiałem jeszcze nad ewentualną wycieczką do Dobczyc, ale to chyba nie dzisiaj jednak jeszcze. Trochę mało czasu mam.
No dobra, słuchajcie, wracamy na skróty, czyli drogą, która prowadzi na coś, co ma być strefą inwestycyjną, zdaje się. Na razie jeszcze nie zabudowaną, ale widać, że już tu powoli się coś buduje. A, no, ale żeby stąd wyjechać, to niestety trzeba jechać tutaj, takim szutrem wzdłuż torów. No i tam przedostać się mostkiem w kierunku na Podłęże, ewentualnie Zakrzów. Więc taką właśnie trasę tu teraz wybieram. Po tych pierwszych kilometrach, które były głównie pod górę, wracam do domu raczej płaskim odcinkiem. A może jeszcze, skoro już jadę wzdłuż tych torów, to odwiedzę jeden cmentarz wojenny, a mianowicie cmentarz wojenny w Podłężu, właśnie zlokalizowany przy stacji kolejowej. Dobra, tutaj powinien być mostek, a w zasadzie przejazd pod torami, czyli wiadukt bardziej. No i tu tym sposobem dojeżdżamy gdzieś w okolicach Zakrzowa i Podłęża, gdzieś na granicy. Dziś na szczęście tu jest bardzo ładnie i sucho, bez problemu się jedzie. No bo jak tak mocno poleje, to w tym miejscu potrafią stać kałuże na całą drogę. Tu jest wiadukt nad autostradą, nie będę na niego wjeżdżał, bo ja kieruję się właśnie na Podłęże. No i tak jak wam mówiłem, jestem w zasadzie na granicy Podłęża i Zakrzowa.
No słuchajcie, przejechałem jeszcze przez Staniątki. No i w związku z tym muszę przejechać nad torami. Co prawda mogłem wcześniej przejechać pod torami, byłoby prościej, ale <laughs> jedziemy tutaj dwanaście procent na sam koniec. Choć na szczęście krótki podjazd, bo tylko na wiadukt. No i jestem na szczycie, przejeżdżam nad stacją Staniątki. No a w związku z tym, że tu jestem, to odwiedzimy jeszcze jeden cmentarz wojenny. No dobra, słuchajcie, dziś było dużo asfaltów, trochę podjazdów, więc na koniec jeszcze zjazd, słuchajcie, przez puszczę. To już prawie u mnie w domu. Tutaj niestety ten pierwszy fragment utwardzono chyba z rok temu czy dwa takimi wielkimi kamieniami, które nie do końca się wcisły w ziemię i dlatego ten początek nie jest taki szybki, przynajmniej nie na każdym rowerze. No ale potem już można się rozpędzić i pędzić przez las. W końcu po to mam gravela, nie? Żeby jeździć trochę w terenie, a nie tylko i wyłącznie po asfaltach. Teraz nie wiem, czy dobrze skręciłem. Gdzieś pewnie dojadę, ale gdzie? To się okaże. W zasadzie droga prowadząca do mnie do domu to tam na wprost, ale dobra, tędy też dojadę. Tylko bardziej terenowo.
No i koniec zabawy. Wjeżdżamy na osiedle.